Witam serdecznie wszystkich w ten słoneczny, niedzielny poranek, właściwie wczesne dopołudnie. Właśnie z tego względu w pomieszczeniu, w którym się znajduję, okna szeroko otwarte, zatem na wstępie chciałbym przeprosić za ewentualne jakieś odgłosy dobiegające z oddali w stylu przejeżdżających samochodów bądź jakieś inne. Jak zwykle przyszła pora na tygodniową analizę indeksu WIG20 oraz indeksu S&P, a więc zaczynamy. Miniony tydzień, no, można powiedzieć, był byczym tygodniem. Nieśmiałe wzrosty rozpoczęte w poniedziałek i we wtorek zaowocowały, można by tak było nazwać, emocjonalnym wybiciem w środę. Wysokie otwarcie spowodowało utworzenie luki cenowej, która w najbliższym okresie stanowi najbliższe właściwie takie wsparcie. No, można powiedzieć, że bliższym wsparciem jeszcze jest delikatnie przebita linia trendu spadkowego poprowadzona ze szczytu majowego. Natomiast ta luka jest zapewne jakimś oporem, wsparciem, przepraszam, powiedziałbym nawet dość silnym wsparciem, ponieważ jakby nie było, została ona potwierdzona wzrostem obrotu na sesji tutaj, gdzie utworzyła się luka. Mamy wyraźny wzrost obrotu do poprzedniego dnia. Zatem można powiedzieć, że luka została potwierdzona obrotem. Cały ten w ogóle wzrost, który rozpoczął się już w poprzednim tygodniu, wykształcił, właściwie rozpoczął swój bieg mniej więcej na poziomie 61% zniesienia tego całego wzrostu. Momento. O. Przepraszam, 50% właśnie, bo to tak mnie zajęło, 50% zniesienia całego wzrostu od dołka z grudnia, a więc cały ten wzrost, który mieliśmy do czynienia w końcówce grudnia i potem przez miesiąc styczeń do początków lutego, to poziom 50% tego zniesienia zaowocował jednak powstrzymaniem spadków i rozpoczęciem tego ruchu wzrostowego. Można by było zatem powiedzieć, że ostatni tydzień, który zakończyliśmy w piątek, a więc w dniu wygasania kontraktów i opcji serii marcowej, Doprowadził do tego, że byki zdołały pokonać przyspieszoną linię kanału, w którym poruszaliśmy się przez ostatni czas tych spadków. Pozwolił utworzyć, tak jak już wspomniałem, tą lukę i pozwolił przebić linię trendu, którą, tak jak już też wspominałem, wyprowadziliśmy z majowego szczytu korekty po pierwszym takim spadku od kwietnia. Zatem jest trochę tych takich, nazwijmy, byczych argumentów. Tym niemniej jednak najważniejszym argumentem byłoby wybicie górnego ograniczenia trójkąta, a jak widzimy, do tego ograniczenia trójkąta pozostało nam jeszcze trochę miejsca. Muszę przyznać, że rynek giełdowy często potrafi ludzi wprowadzać w błąd. Wszystkich bez wyjątków. Również nieraz takowe błędy popełniłem. Na szczęście gra, inwestowanie to coś innego niż analiza. To korzystanie z systemu, który mówi kupi albo sprzedaj i z tym się nie dyskutuje. Co najwyżej, jeżeli ktoś ma jakieś, powiedzmy, ale co do sygnału, to po prostu nie zajmuje pozycji i no nie zarabia, ale też nie traci, a o to chyba chodzi najbardziej. I bardzo ciekawymi zawsze zdarzeniami, które pozwala wychwycić właściwie jedynie geometria rynku, jest to, co mamy w tej chwili z czym mamy w tej chwili do czynienia. Spójrzmy zatem jeszcze raz na ten wykres dzienny. Od dołka, który został utworzony w dniu 7 marca, mamy ruch do góry przedzielony taką jednodniową właściwie korektą. Zatem powstało w tej chwili coś na wzór formacji trójkowej eliotowskiej A, B, C. Oczywiście, powiedzmy sobie, to jest w trakcie. Widzimy, że tutaj już mamy piątkowa sesja ma niżej, czyli może być tu teraz jakaś czwarta i dalej piąta. Nie neguję tego, takiej nie ma możliwości. Jednak uważam, że bardzo mocno należy się przyjrzeć teraz najbliższym sesjom, ponieważ geometria rynku pokazuje, że licząc od spadku, od szczytu z lutego do tego dołka, wyznaczając strefę wsparć i oporów z poszczególnych szczytów, czyli ze szczytu tego głównego w lutym i potem kolejnych szczytów korekt, Otrzymujemy silną strefę oporu opartą na zniesieniu 61,8% tej całej fali spadkowej, a potem na poszczególnych innych zniesieniach 100% i 70,07% z tego tutaj szczytu lokalnego korekty. I w tej strefie przebiła, znaczy się w tej strefie utworzyła nam się w czwartek i piątek formacja Harami. Przypominam, że niejednokrotnie formacje Harami w ostatnim czasie utworzone pod oporami okazywały się skutecznymi formacjami, a dodatkowo, tak jak już wspomniałem, na obecną chwilę utworzona korekta ABC, bo tak na razie możemy tylko o tym powiedzieć, w geometrii rynku jest określana mianem korekty A, B, C, D i jest to formacja bardzo harmoniczna, gdzie A, B jest równe C, D. Zatem geometria rynku mówi zgoła coś odmiennego, aniżeli te jak gdyby zasady analizy technicznej, o której wspominałem przed chwilą, a więc luka i przebite linie trendu i linia kanału górnego. Zatem ważnym jest teraz, aby byki nie dopuściły do potwierdzenia tej formacji Harami, czyli zejścia poniżej jej minimum, co byłoby równoznaczne zejściem poniżej, wybiciem tej krótkoterminowej linii trendu, a równocześnie byłoby również powrotem pod tą dopiero co przebitą linię trendu od szczytu z maja. Gdyby do czegoś takiego doszło, możemy się spodziewać w bardzo szybkim czasie próby zamknięcia luki. Przypuszczam, że byłaby to próba udana i ten ruch miałby co najmniej możliwość przetestowania dolnego ograniczenia trójkąta. Uważam, że jeżeli rynek w tym momencie teraz tutaj się odwróci, czyli zrealizuje się scenariusz z korektą ABCD, geometrią rynku, to niewątpliwie myślę, że nie w długim czasie, maksymalnie w ciągu 2 tygodni, powinniśmy testować dolne ograniczenie trójkąta. Natomiast jeżeli uda się bykom wybić górą z tego, co utworzyło się na przestrzeni ostatniego czwartku i piątku, no to zapewne będziemy mieli kolejny test górnego ograniczenia trójkąta. I w tym momencie na pewno mocno wzrośnie szansa na to, aby ten trójkąt wybić górą. Ale do tego jest, tak jak już powiedziałem, potrzebne to, abyśmy wyszli wyżej niż ta formacja Harami, która została utworzona na przestrzeni czwartku i piątku.
Osobiście, gdybym miał ocenić szansę na realizację poszczególnych scenariuszy, mimo wszystko, mimo właśnie tej luki, mimo przebitych linii trendu, jak gdyby w połączeniu z wiarą i z doświadczeniem na temat skuteczności geometrii rynku, nieco więcej szans dałbym temu scenariuszowi, że właśnie w ostatni piątek mieliśmy szczyt i będziemy teraz przystępowali do kontynuacji tego spadku zapoczątkowanego na początku lutego i bliżej mimo wszystko trochę więcej szans daje na to, że tak się ten scenariusz rozegra i będziemy mieli najpierw test dolnego ograniczenia, a nie test górnego ograniczenia trójkąta. Jak to się potoczy, zobaczymy. Na ten scenariusz, o którym wspomniałem, na to większe prawdopodobieństwo tego scenariusza będzie miało wpływ również taki pewny dostrzeżenie czegoś na wykresie S&P, ale o tym za chwileczkę. Jeśli chodzi o wykres tygodniowy, no to tutaj widzimy, mamy świecę z dolnym cieniem, która symbolizuje i pokazuje, że jednak byki nie odpuściły i zatrzymały zapędy niedźwiedzi. Teraz ten ostatni tydzień to jakby nie było patrzeć, jest biała świeca, która potwierdza ten odbicie od tego zniesienia 50% całego spadku w lutym, a więc jest dalej powstaje, nazwijmy to, szansa, aby utworzyła się tu jakaś, powiedzmy, no, ruch pięciofalowy, czy z tymi Elliotami to zawsze tak to jest, że to najlepiej widać, jak się już zakończy. Tym niemniej jednak pytanie, nawet jeżeli patrząc na ten wykres właśnie tutaj tygodniowy, czy porównując te długości, byłaby możliwość wybicia. Oczywiście byłaby możliwość wybicia górnego ograniczenia trójkąta. Tylko pytanie, czy ta siła ukazana w tym ostatnim minionym tygodniu będzie dalej kontynuowana. W nieco szerszej perspektywie patrząc, mamy tutaj do czynienia cały czas z formacją Harami, a w tej chwili możemy powiedzieć, że mamy taką typową, nazwijmy najczęściej używaną nazwę forexową inside bar, a więc to wszystko, co się dzieje, te wszystkie świece, które tutaj mają miejsce, ich korpusy mieszczą się cały czas w strefie wyznaczonej przez minimum i maksimum tej ostatniej długiej białej świecy. Zatem właściwie wybicie tych poziomów będzie miało na pewno, jak gdyby, znaczy na pewno powinno mieć większe przełożenie na kolejne tygodnie. I tutaj widać, że skoro tą strefę mamy w tej chwili na tym poziomie właściwie górnego ograniczenia, no to wybicie tego górnego ograniczenia powinno zaowocować tym ruchem takim tam o co najmniej kolejne następne tych 150, 200 czy nawet 250 punktów.
Natomiast wybicie dołem, no to jest prawie już pewny znowu test dolnego ograniczenia trójkąta. Zatem w tym układzie tygodniowym mamy jakiś obraz w postaci jednej świecy, obraz siły. Tym niemniej jednak patrząc na cały ten wykres i tą jego górnoszczytową część, w dalszym ciągu mamy formację inside baru, tutaj harami, które do tej pory nie zostało potwierdzone, ale również nie zostało zanegowane. Zatem sytuacja taka, nazwijmy na obecną chwilę, patowa. Ja może jeszcze na chwilę wrócę do wykresu dziennego, albo nie, najpierw przejdziemy jeszcze do wykresu S&P. Zatem w średnim terminie jest w dalszym ciągu, nazwijmy to remis i czekamy na to, co przyniesie kolejny tydzień. A teraz rynek S&P. No tutaj właściwie, jak to zwykle bywa, można powiedzieć znowu po małym strachu, małej korekcie, właściwie jaka miała miejsce w ubiegłym tygodniu, ten tydzień zaowocował jeszcze silniejszymi wzrostami. Można powiedzieć, na indeks przebił poziom 1400 punktów. Oczywiście już wcześniej zdołał pokonać poziom szczytu z kwietnia, a więc można powiedzieć hossa i zabawa bycza, zabawa na całego. Niemniej jednak cały czas zadaję sobie pytanie, dlaczego to nie ma odzwierciedlenia na nasz rynek. Ten rynek wyrażony indeksem WIG20, ba, wyrażony indeksem WIG. Czy będę się upierał indeksem MIDWIG i SWIG? Ja rozumiem, że od dołka urośliśmy na SWIG-u, na MWIG-u. Tak jest, bardzo duże trendy krótkoterminowe wzrostowe, ale dalej znajdujemy się poniżej połowy spadku od kwietnia. Poniżej połowy spadku od kwietnia. Zatem gdzie Stany, które są już nad kwietniem, a gdzie my, który obojętnie jaki weźmiemy indeks, nie przebił poziomu 50% spadku. Dlatego też tak silnie, właściwie nie usilnie, ale dlatego też jak gdyby nie wyrażam na forum tym opinii na temat SWIG-u, MWIG-u, bo tu ci, którzy twierdzą, że tam jest jakaś hossa, mają po części rację, bo to od dołka jest naprawdę gwałtowny, mocny wzrost. Dziesiątki spółek, które pozwoliły w tym czasie zarobić srogo. Nie neguję tego, ale tak naprawdę dalej te indeksy znajdują się poniżej 50% zniesienia. No może na 50% jest chyba MWIG teraz w tej chwili. No i tak w stosunku do tego, co jest na rynku amerykańskim, jesteśmy daleko, daleko za murzynami i jakaś przyczyna tego musi być. A S, M, WIG20, jak i sam WIG są jeszcze znacznie dużo niżej.
Ale wracajmy do S&P. Tutaj, jak widzimy, cały czas idziemy po tej wewnętrznej linii i ta wewnętrzna linia, skoro idzie do góry, to możemy, że tak powiem, po tej linii iść i zdobywać kolejne, kolejne pole. Byki mogą zdobywać kolejne, kolejne pole. Tym niemniej zastanawiający jest ten właśnie ostatni tydzień w formie tego mocniejszego wystrzału. Bo kiedy spojrzymy na wykres tygodniowy, to okaże się, że na tym wykresie powstała bardzo taka dość duża świeca. I w całym tym trendzie zbliżoną mieliśmy jedną, ale mniejszą. Mniejszą i tak. Jej wielkość jest bardziej porównywalna z tą jak gdyby świecą startu. Zatem duże szanse, znaczy duże szanse, jest jakieś pewne, no dość znaczne prawdopodobieństwo, że tak jak ruch zaczyna się silnym uderzeniem, tak samo i ten ruch się kończy silnym uderzeniem. I właśnie w Stanach mamy ostatni tydzień przed korektą. Zauważmy, że w większości przypadków, kiedy przyjrzymy się temu, jak wyglądają ruchy przed korektami, tu, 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 tu. Wszystkie te ruchy do góry kończą się długą świecą białą, po której następuje mniejsza lub większa korekta. Zatem uważam, że duża szansa jest na to, iż właśnie ten tydzień był ostatnim tygodniem w Stanach przed korektą. I jeżeli miałby się zrealizować ten scenariusz, no to wówczas rozpoczęcie korekty na rynku amerykańskim, która przypuszczam, że co najmniej w początkowej fazie może przybrać taki dość gwałtowny wymiar, z racji tego, że ta sprężyna jest już naciągana od tak długiego czasu, że na pewno są tacy, którym już ręce się trzęsą i w momencie, nawet gdyby to miała być tylko jakaś krótka korekta czasowo, to ona w tym pierwszym etapie może być dość gwałtowna. I ten sam fakt myślę, że również będzie wspomagał scenariusz z geometrią rynku i testem dolnego ograniczenia trójkąta na naszym indeksie. I jeszcze jedna ciekawostka, od której chciałem tak zwrócić, lubię wypatrywać pewnych podobieństw. Spójrzmy ten układ tutaj, który mamy. Pomijam już fakt, że akurat doszliśmy do takiej tej linii szyi, tutaj formacji głowy z ramionami, która można powiedzieć w tym średnim terminie, średnio dłuższym terminie zapoczątkowała gwałtowne spadki na giełdach, ale to też ma jakiś swój pewien wymiar, że tu może nastąpić zatrzymanie tych wzrostów i teraz może przyjść jakaś realizacja, ale zobaczmy na ten układ. Zobaczmy dokładnie tu. Mały szczyt, większy szczyt, taki poszczępiony trójka właściwie i teraz przebicie. Jak to miało tu miejsce? Mały szczyt, poszczępiony i wybicie do góry.
Wiem, że podobieństwa można różne znaleźć, ale tak z czystej ciekawości chciałem na to właśnie zwrócić uwagę. Zatem oczywiście na dzień dzisiejszy, jeżeli mówimy o indeksie S&P, nie ma żadnych, żadnych, żadnych najmniejszych objawów na to, żeby rynek byka miał się tam zakończyć. Są tylko jak zwykle takie możliwości, które wynikają właśnie tutaj czy z tej linii poziomu, z tej linii szyi odwracającej głowy, która zapoczątkowała te letnio-jesienne spadki mocne, gwałtowne w ubiegłym roku, czy też właśnie sam fakt pojawienia się takiej długiej świecy, właściwie bez jakichś większych tam powodów, jeżeli chodzi o sygnały płynące z gospodarki. Tam wszystko dalej odbywa się na takich samych zasadach, jakie ma miejsce już od dłuższego czasu. Jeżeli tu stanie się to, o czym mówię, no to wówczas na naszym rynku najprawdopodobniej urealni się ten scenariusz z korektą harmoniczną ABCD zatrzymaną w silnej strefie oporu, opartej, przypomnę jeszcze raz, powiem, na 61,8% zniesienia całego tego spadku. Oczywiście dzięki temu ruchowi do góry oscylatory szybkie znalazły się już w strefach wyprzedania, nawet oscylator stochastyczny już dokonał pierwszej zmiany kierunku na spadkowy. MACD, co prawda po piątkowej sesji, właściwie czy może już nawet po czwartkowej w wydaniu dziennym, również jak gdyby dał sygnał kupna, przebijając od dołu, jednak uczynił to jak na razie dość płasko. Także potrzebny jest dalszy wzrost, aby jak gdyby ten sygnał tak potwierdzić. Natomiast jeszcze na koniec tylko, bo nic nie powiedziałem na ten temat, jeżeli chodzi o układ tygodniowy, tu jak widzimy jest ząbek na oscylatorze stochastycznym, ale najprawdopodobniej to jest tylko i wyłącznie przerwa w opadaniu tego stochastycznego. MACD w dalszym ciągu pozytywny, mimo że, no, jak to pokazuje wykres tygodniowy, jedziemy sobie w bok z coraz mniejszymi wahnięciami. A więc już tak ostatecznie na sam koniec mamy bycze sygnały płynące z takiej typowej analizy technicznej, a więc luka, a więc przebita linia trendu, a więc wyjście z kanału. Ale mamy też i również negatywne, mamy i również zagrożenie, powiedzmy, płynące ze strefy, silnej strefy oporu utworzonej na niej formacji harami, jak i również cały czas w wykresie tygodniowym poruszanie się w ramach formacji inside baru. Myślę, że Gdybym miał oceniać szanse, to wbrew temu właśnie, co pokazuje ta zwykła analiza techniczna, czyli ta luka cenowa ostatnia, przebicie tych linii, oparłbym jednak mimo wszystko większość na geometrii rynku i 6 do 4, 60 na spadki, 40 na wzrosty. Myślę, że ten początek tygodnia na pewno chociażby z tego tytułu warto by było obserwować, bo wybicie górą tej formacji daje ogromną szansę na atak na górne ograniczenie trójkąta i atak i wybicie w ogóle tego trójkąta. Tutaj nie wiem czemu na wykresie tygodniowym nie jest poprowadzone, to nie prowadzi się ta linia po szczytach, czyżby się coś przesunęło na wykresie? Oj, tak, przesunęła się <laughs> na wykresie, przepraszam najmocniej. O. Zatem tak prognozuję na najbliższy tydzień. Na dzisiaj to już wszystko. Może tak na koniec tylko powiem, bardzo, bardzo podejrzanie co do wzrostu wyglądają wykresy dwóch największych banków, a więc PKO i PKO SA, PKO BP i PKO SA. Tam jesteśmy już naprawdę w niedalekiej odległości, zwłaszcza w PKO SA jesteśmy już naprawdę w niedalekiej odległości do wybicia trójkąta dołem. Ale to tak tylko na marginesie, jeżeli się zbliżymy do tamtego, to pozwolę sobie najwyżej wówczas na jakąś dogłębniejszą analizę tych spółek podstawowych z indeksu WIG20. Na dzisiaj to już wszystko. Zapraszam wszystkich jak zwykle za tydzień. Myślę, że o tej samej porze, a od poniedziałku do czwartku od godziny 19 do 19:30, mniej więcej w tym czasie na stronach mojego blogu zawsze pojawia się komentarz po danej sesji. Oczywiście staram się poinformować mailowo o tym zamieszczeniu komentarza subskrybentów i tylko ci właśnie subskrybenci mają dostęp do tych komentarzy. A więc jeżeli czasami jeszcze nie jesteś subskrybentem mojej listy, to skorzystaj z formularza, jaki znajduje się w górnym prawym narożniku bloga. Zarejestruj się, abyś mógł bezproblemowo czytać codzienne komentarze i analizy. Na dzisiaj to już wszystko. Życzę udanej, słonecznej, przyjemnej, miłej niedzieli. No i od poniedziałku samych trafnych inwestycji.